No siema, jestem Tanuki i... Uff, nie będę ukrywać, nie, to nie tak, że dopiero się obudziłem, ale pizga niesamowicie, więc chowam się po prostu. Dzisiaj jest dwudziestego listopada, obawiam się, że zaraz puszczę telefon i spadnie mi na mordę, ale dzisiaj jest dwudziestego listopada, godzina no za pięćdziesiąta jakoś. O pięt... o kurwa. <laughs> O piętnastej jest mecz Katar z... Nie pamiętam kim. Kamer... Nie pamiętam kim. E, będzie to mecz otwarcia. A ja w międzyczasie pogadam o mundialu jeszcze troszkę. To jest vlog. Pierwsze moje podejście do robienia vlogów. Znaczy to, to nie jest vlog, to jest kaczorek. Zapraszam. To nie, moje życie nie jest ciekawe, ale zapraszam. Z informacji mundialowych istotnych dla nas. Polacy już są w Katarze. Mecz grają za dwa dni, dwudziestego drugiego we wtorek. Z Meksykiem. Do słów Infantino z wczorajszej konferencji prasowej odwoływać się nie będę, ponieważ mój proces myślowy jest już wystarczająco zaburzony, ale w skrócie powiedział, że Europejczycy to... Och. Hipokryci. O, Europejczycy to hipokryci, a on był rudy. W ogóle mam te y, skarpetki z Hello Kitty <laughs> i kapciuszki z Pikachu, bo, bo, bo są ciepłe. Ciepło mi w nich. <laughs> Wczoraj spadł śnieg, nie? Ale już topnieje i smutno trochę, chociaż jest na minusie, nie wiem, dziwne to wszystko. A to są moje roślinki. <laughs> To jest, to jest bambus, to jest fasola, ale niejadalna, a to jest jakaś choinka z Tigera. To są rośliny z Tigera, to jest jedyne rośliny, jakie idzie mi hodowanie. Dzisiaj jest dwudziestego listopada, czyli z okazji dnia, Światowego Dnia Absurdu, FIFA zdecydowała się zorganizować mundial w kraju, który nie przestrzega podstawowych praw człowieka i ludzi z Bangladeszu. Znaczy, prawa człowieka to automatycznie prawa ludzi z Bangladeszu, ale ludzi z Bangladeszu to szczególnie zostali dotknięci. Swoją drogą, według mnie, nie wiem, nie byłem tam, wszystkie stadiony w Katarze jadą trupem. Swoją drogą jeszcze Już około tygodnia, nie, nie cały tydzień przed mundialem do Kataru zaczęli napływać kibice z całego świata, między innymi z Niemiec bądź Anglii. Kibice pochodzenia bangladeszyńskiego? Banglade... No z Bangladeszu. Obecność Bangladeszu w historii mundialu, który odbywa się w Katarze, jest dość... jest dość częsta. Co to robi? Uuu, ale mi jebie po oczach. <laughs> Także ten, Światowy Dzień Absurdu, Rudy Infantino. Ludzie z Bangladeszu. Zapraszam. Swoją drogą zakończy się cztery dni przed świętami. Śnieżek pada. Miałem dzisiaj piec pierniki, ale nie piekę. Chyba że skoczę do miasta do Żabki po składniki na pierniki i wrócę, ale... Czy wiem, czy w Żabce jest przyprawa do piernika? Chyba nie. To może być... O kurde. Ach. Zupełnie mokre włosy, ale... Ładnie wygląda to. <laughs> W górę to sobie rośnie i wygląda, jakby tam nie padał śnieg, ale tam też padało. A, fajnie to wygląda. No. I tak średnio, znaczy, zastanawiam się, jak to zrobić, żeby przyczepić sobie na, na szafę, bo cztery lata temu miałem taką wielką rozkładówkę z drabinką, yy, wazy pucharowej i w ogóle, a teraz mam coś takiego, tylko coś takiego było. I zastanawiam się, jak to, jak to przyczepić. A że moje umiejętności manualne nie są najwyższe, to może być to ciężkie zadanie. Wyzwanie, o, wyzwanie. Skończyłem to chyba robić, ale kurwa, robiłem to jakieś dwie godziny. Się nie lepiej, nie, półtorej godziny. Moje umiejętności manualne są prawie zerowe.
Dwa składniki, dwa działania.
No to jest to i to będzie przyczepione do szafy, a to jest pod gorącym kleju i to mi się troszkę chyba krzywo, krzywo mi się to pokleiło. W ogóle tutaj mi zniknęła nitka. Zobaczymy, jak to będzie, ale chujowo się zapowiada. O kurwa, jak krzywo. Aktualnie finał poprzedniego mundialu, a ja skończyłem to i to jest przyklejone i nie wiem, czy to nie rypnie pewnego dnia pięknego, ale mam nadzieję, że dam radę to jakkolwiek obsługiwać. O kurwa.
Mam nadzieję. Bo jak na razie średnio to wszystko wygląda. Po yy, przerwie robienia sobie tej rozpiski przeglądałem sobie TikToka i znalazłem tą informację, która dowodzi na to, że <laughs> Katar, katarskość tego mundialu zaczęła się, zanim sam mundial się zaczął. Mianowicie media donoszą, że um, um, Kat, czy Ekwador o, sprzedał mecz Katarowi. Nie pamiętam za jaką sumę, ale sprzedał mecz otwarcia Katarowi. Wynik to będzie jeden zero dla Kataru, a bramka padnie w drugiej połowie. <laughs> Fajnie. <laughs> On nie chce.
Marian.
Znowu sprawdzałem TikToka i znalazłem filmik dziewczyny, która coś tam pisała, że ostatni mundial, jaki oglądała, był w dwa tysiące osiemnastym, pomyliła się dwa tysiące szesnastym, ale poprawia się dwa tysiące osiemnastym. Yy, ostatni mundial, jaki oglądała, był w dwa tysiące osiemnastym, a, a teraz musi obejrzeć, bo będzie Jungkook śpiewał na otwarciu. Jungkook to jest ten z B T S, gdyby ktoś nie wiedział. <clears throat> Ja w sumie wiem tylko dzięki TikTokowi, bo nie wiem, jakimś cudem znalazłem się na stronie K-popia. Ogólnie zastanawiam się, czy ta dziewczyna wie, że dobra, pomijając fakt, że mundial jest co cztery lata, więc ostatnio oglądała w dwa tysiące osiemnastym, faktycznie wszyscy oglądaliśmy ostatni mundial w dwa tysiące osiemnastym. Ciekawe, czy zdaje sobie sprawę, że to, że Jungkook zgodził się na wystąpienie na otwarciu Mistrzostw Świata w kraju, który za nic ma sobie prawa człowieka i no niezbyt fajnie politycznie zagrywa sobie i podczas i w którym emigranci, masa emigrantów zginęło podczas samej budowy stadionów, to zostało zgrabnie pod, zamiecione pod dywan. Swoją drogą żyli oni wcześniej w, w słabych warunkach. Czy ona wie, że coś takiego źle wpływa, w sensie źle świadczy o Jungkooku, że zgodził się na występ w takim kraju? Bo swoją drogą bardzo dużo osób się nie zgodziło właśnie wystąpić na ceremonii otwarcia. Hm. Ciekaw jestem, jak będzie wyglądać. Serio. Podobno Shakirę chcieli ściągnąć, bo całe haja haja okazało się klapą i żeby sobie pośpiewała waka waka, ale ona się nie zgodziła. Hm.
Rozpoczęcia, w sensie do, do ceremonii otwarcia zostało mi jeszcze chwila, jakieś dwadzieścia minut, coś takiego. Ja stwierdziłem, że fajnie by było poobstawiać, jakie drużyny wyjdą z grup, więc mam sobie... Znalazłem sobie rozpiskę grup i pomyślę, jakie drużyny wyjdą. Grupa A jest Katar, Ekwador, Senegal i Holandia. Myślę, że wyjdzie Katar i Holandia. Grupa B Anglia, Iran, U S A i Walia. Wyjdzie Anglia i Walia. Grupa C Argentyna, Arabia Saudyjska, Meksyk i Polska. O, wyjdzie Polska i Argentyna. Grupa D Francja, Australia, Dania i Tunezja. Wyjdzie Francja i Dania. Grupa E Hiszpania, Kostaryka, Niemcy i Japonia. Niemcy sobie ostatnio słabo radzą na dużych turniejach chyba. Ja bym na Niemców nie stawiał, mimo wszystko jakoś tak. Hiszpania i Japonia, nie wiem. Kostaryka na pewno nie. Hiszpania, Japonia. Albo Niemcy jednak? Hiszpania i Japonia. Niemcy dostaną po dupie. E, grupa F, Belgia, Kanada, Belgia, Kanada, Maroko i Chorwacja. Belgia i Chorwacja. Grupa G, Brazylia, Serbia, Szwajcaria i Kamerun. Zabawnie by było, jakby Brazylia nie wyszła z grupy. Ale powiedzmy, że wyjdzie Brazylia i Szwajcaria. Grupa H, Portugalia, Ghana, Urugwaj, Korea Południowa. Wyjdzie Portugalia i wyjdzie Urugwaj.
Znowu napieprza jak cholera. Jutro będą zaspy, nie dojdę do szkoły. Co o tym sądzisz, Maciusiu? Skończyła się przed chwilą ceremonia otwarcia mundialu.
Ogólnie ceremonia otwarcia mi się podobała. Yy, Infantino cieszył łysą pałę. Może tyle dostał od szejków, że sobie przeszczep włosów zrobi i nie będzie rudy. Yy, ogólnie bardzo lubię kulturę yy, bliskowschodnią. Yy, no, też dzisiaj jak arabską, o, taką jak filmy takie arabskie, to mi się zawsze podoba, na przykład jest muzyka albo coś. Fajnie mi się podobały nawiązania do, do yy, dawnych mundiali. Tam w pewnym momencie wbiły piosenki ze starych mundiali. Gościu bez dług był, był Morgan Freeman i coś tam pierdolili o równości i tolerancji. Fajnie się bawią. E, pierdol, pierdol, ja posłucham. E, co jeszcze było?
O! Właśnie była ta piosenka, którą śpiewał Jungkook, Jungkook, Jungkook z, z tym Arabem. I ja potem poszedłem do dziadka i dziadek się pytał, czy ja znam tę piosenkę, bo on mówi, że to jakaś znana piosenka. Ja się zastanawiam, czy mój dziadek zaczyna słuchać K-popu, bo ja kojarzę, ale że tak znam, to co, co to była za piosenka? Nie wiem, podobała mi się, ale jakim cudem mój dziadek ją zna? Nie wiem, ale zacząłem lubić Jungkooka, w sensie nie słucham K-popu i pewnie nie zacznę, ale no przystojny, zdolny, młody. Bardziej go lubię niż nie lubię, a bardziej jest mi obojętny, ale ładny chłopiec śpiewający muzyczkę. Moja babcia na przykład powiedziała, że ładnie tańczy. O. Zdziwiły mnie strasznie. Ja tak oglądam sobie ten początek. Oglądam. I tak patrzę, wielbłąd. I kurwa, żywy wielbłąd. <clears throat> No, więc ogólnie ceremonia była fajna. Jeszcze ostatni rzut na Maciusia. Oj. <laughs> O. E, ale jeszcze nie było meczu. Zobaczymy, jak, jaki będzie mecz. Co jeszcze... O, dobra, wiem, co chciałem jeszcze powiedzieć. Strasznie mi zrobili dzień kibice yy, japońscy. Tacy już umalowani. Nie wiem, poszukam zdjęcia i wrzucę w montażu. Ale mega fajnie. <laughs> Bardzo mi się to spodobało. Aż mi się gorąco zrobiło. Jezu, pierwszy raz dzisiaj jest mi gorąco. Bo piłem gorącą kawę, może dlatego. Coś jeszcze się działo? Nie wiem, obejrzałbym jeszcze raz. Podobało mi się. Tak, to z tym gościem, co Naki grał na bębenku. Była fajna. W ogóle podobało mi się. Ej, lubię taki klimat. O ile turniej w Katarze mi się nie uśmiecha, to, to otwarcie w Katarze mi się bardzo uśmiecha, bardzo mi się podobało i, i fajnie było. Może jednak będzie jakiś klimat piłkarski fajny. Mam nadzieję. Ale haja haja nie było. A ja haja haja lubię. A, jakąś obsesję na punkcie tego kota, ale spójrzcie, jak on jest cudowny, mój Maciulek jest taki cudowny. Patrz, Maciulek, co tam jest? Kto tam? W dupie mnie ma. Maciulek, pokaż, jaki jesteś cudowny. Maciulek, Maciuś. Tata, Pudzianowski jako Arab. Czy to nie jest Pudzianowski?
Nie, chyba.
Kto to? Co to?
Pokaż.
Jakiś Arab.
Ty Pudzian?
<laughs> Ale jajca.
Też.
Tak, jak Katar będzie grał, to będzie dziadostwo.
No.
Co robisz teraz?
Mhm.
Drawsko Pomorskie, cały czas pada.
Mm. Ale wybił ładnie piłkę.
Mhm.
O proszę, dziadek sobie drineczka zrobił, kompot z piwem, bo zapomniał. Czekaj. Mm, scheda.
Jak?
Scheda.
Brawo!
Uuu.
Brawo!
Jej.
Brawo! Scheda. Figiel psikus, druga S.
Mm.
Psota.
Mhm.
Jak pies.
O, psota, psota. A, no, jagody.
R. Drugiej nie ma, trzecia P.
Eee, nie znam. Rum. A, nie wiem.
Boleń, boleń, jak się na boleń, jak się nie boleń.
Nie wiem, co to jest boleń.
Boleń to jest ryba.
No.
Słodkowodna boleń. No nie mogę. Miasto nie, miasto z operą śląską.
Katowice.
Bytom, bo się rozpytam, kaj jest ten górnik z kopalni Bytom, to się rozpytał, kaj jest ten wungiel z kopalni Bytom.
A. <laughs> Nie wiem, ja znam tylko Halembę.
Co?
Tam, pa, pa, pa.
A, tamten przejął.
O! Ej, już po akcji.
Kupowane na receptę, Klauduś.
Leki. Antybiotyki.
Lek, a nie leki, ani antybiotyki.
Ono spalone.
A, a, a. Aha. O.
Pa, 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 pa. Jeszcze, o, no.
Tamten był spalony.
Tak, mecz skończył się dwa jeden dla czego? Ekwadoru. Nie, nie jestem w stanie zapamiętać, kto był drugą drużyną. Yy, ogólnie to strasznie dziwnie. W sensie gracze Kataru strasznie brudno grali, ale szczerze, bardzo mi się podobał mecz. Bardzo ładnie grały drużyny. Zacięło mi się na chwilę. <laughs> Życie mi przeleciało przed oczami. Bardzo ładnie grały obie drużyny, płynnie, ładne podania. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Ale według mnie pierwszy spalony był ustawiony. To tylko Abdul siedział, a potem stwierdzili, że to jebać i się już nie siedział Abdul i nie mówił sędziemu, co ma robić. W ten sposób myślę, że następne dwa mecze skończą się dla Kataru co najmniej jedną albo dwoma czerwonymi kartkami. Jezu, chyba z pięć albo sześć kartek było dla Kataru w tym meczu. Nie wiem. W każdym razie wynik to wynik to dwa do zera, nie to jeden zero dla Kataru, co było mówione przed meczem. Czyli najwyraźniej to nie była prawda, to co było mówione. To dobrze. Chyba. No to, to bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Zaraz sobie wpiszę do tabelki wyniki.
医者は魔法使いじゃないからな。他人の心が読める。
<clears throat> Dogrywam się dwa dni. Witam Was po dwóch dniach. Po dwóch dniach, czyli jest dwudziesty drugi, wtorek. Yy, najzwyczajniej w świecie skończyło mi się miejsce w telefonie. <laughs> Mega głupie. Ale tak, mój telefon działa jak toster i akurat teraz skończyło mu się miejsce. Ale nie mam za bardzo jak co pousuwać. Więcej. Więc tak, dwa dni po. E, nagrywam to aktualnie przed rozpoczęciem montowania. E, dzisiaj gra Polska i kilka... Aktualnie trwa mecz Dania-Tunezja, to jest zupełnie inna grupa, e, ale jakiś czas, kilka godzin temu e, skończyło się spotkanie Argentyna-Arabia Saudyjska, które dało mi zupełnie inny rzut na grupę Polaków. E, no, fajny mecz był. Nie wiem. O Jezu. <laughs> Fajnie grała Arabia i fajnie zgasili taki płomień Argentyny. W każdym razie nie będę udawać, że się znam, bo się nie znam. Za aż tak bardzo na piłce nożnej. Mogę sobie tak po prostu pogadać. E, więc tak, za około półtorej godziny gra Polska. E, ja wam dziękuję za oglądanie i cześć!